Karmel. Ha, już nic nie muszę jeść przez następny tydzień. To się ten, zamawiać se.
Zaraz widzowie, to się ciężko odpakowywuje, wiecie? Dobra, Max, zrób recenzję.
A, mam już ten? A ja co mam?
Poczekaj, dodam cię tylko.
Dobra. Ale to jaki smak wybrać?
Dodam cię tutaj do siebie, Maksiu.
Słony karmel czy lemon? Lemon. Pierwszy idzie lemon.
Dobra, rób opening dla, dla widzów żelu, ja potem zdegustuję, tylko najpierw otworzę, to było tak zapakowane pancernie.
Albo poczekaj. Egzotyczne owoce. Uwaga, próbuję. Ale jestem bobem, kurwa. <laughs> Jebać kapusi. Dobra. Egzotyczne owoce, próbujemy.
Dobra, jest odpakowane, widzowie. Co to jest, co to jest?
Ale dojebane! Kurwa, ja już nic innego nie zjem w życiu.
Siema Marcin. Okej, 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 jest wiadomość od widza, nie wiem, czy mogę czytać. Zawsze tak mówią na odpakowywaniach od widza. Myślicie, że mogę przeczytać, widzowie? Siema Marcin, dobrze cię znowu widzieć. Bo już trochę cię brakowało na Twitchu. Prezent to forma podziękowania za całą rozrywkę, którą mi dostarczałeś. Jak kurwa dostarczałeś? To już nie będziesz oglądał? Eee.
dwieście kalorii ma to coś? Szkoda, myślę, że więcej.